naspenza tervelo to tak góra. Jeska jest. Zajrzyć. Zobaczyć. I jeziemy. Oni reklamują. Jesteśmy na maszynce, jedziemy, Czyli idziemy do wioski i wiecie co mamy w tej wiosce, są z bieżące. i mamy diamenty no zobaczcie tylko trzy o diamy diaksema bierzemy i idziemy w podróż I nie będą mnie atakować Inni grają z innego Minecraft'a. I wartość z zawartością. Czemu oni tutaj robią? Czemu oni to zrobili? O, to jest lekko. Dzięki. Mi się to nie podoba że w takim miejscu zresztą zresztą i tak ja nie wiem jak to będzie rosło nie wiem jak to rosło jakoś bo nie wiem czemu tak się to pojawiło tu jest I widać, no to Stalinica już jest. Tam to dziwne jest. Idziemy tutaj. Tutaj takie dwa jest. To już jest skomplikowane. która jeszcze później sobie ten live. Jak nikt nic nie pisze, jeszcze zrobi kolejny live.